Niedziela, godzina 15, słuchajcie, ja już się szykuję w trasę. Tak, szykuję się w trasę. Dlaczego? Ponieważ tak wyliczyłem, jak dzisiaj o godzinie 15 wyjadę i tak, pojedziemy sobie do Legnicy, 330 km. Tam się, można powiedzieć, przepnę naczepę, zapnę drugą, bo nie będzie tam rozładunku ani załadunku, tylko naczepę sobie przemieniam, zostawiam nówkę, sztukę naczepę, pobieram nie wiem jaką, zobaczymy. No i wracam do domu. Później będę pędził tam za Warszawę, obrobić wszystkie te rejony, się porozładować, ładować, no i wrócę do domu. I tak sobie wyliczyłem, że wtedy, jak dzisiaj wyjadę, no kosztem właśnie niedzieli, to będę później poniedziałek w domu, oczywiście na pauzę 11 godzin i wtorek będę na pauzę 9 godzin. Tak bym był codziennie w domu, tylko że no muszę w niedzielę wyjechać. Bo gdybym dzisiaj nie wyjechał, to bym nie był w poniedziałek, nie bym był wtorek, bo po prostu musiał dybać, mi pauza by tam wychodziła ze 150 km od domu i nie miałbym jak czasu zjechać. Dlatego nieraz trzeba coś tak sobie przeliczyć w głowie. Mam nadzieję, że pójdzie wszystko zgodnie z planem, no nie, żeby nie było jak ostatnio. <laughs> Zobaczymy. No czas pokaże, no oglądamy, oglądamy. Zobaczymy, jak to będzie. <laughs> I pamiętamy, że wchodzimy od strony pasażera, tak? Do środka. <laughs> Kurwa. Cały czas są jaja w transporcie, cały czas są jajca. A do pracy przyjechałem Saabem. Powiem wam, że stare auto naprawdę się jedzie. A co się stało z moją Skodą Superb? Prawdopodobnie chłodnica spalin się uszkodziła i płyn dostaje się do tłumika i ucieka. No, ponieważ przejeździłem tam troszeczkę w sobotę, no i musiałem dolać pół litra płynu, no. A wcześniej jeszcze dolałem jeszcze więcej, no nie? Prawie litr ten weekend, dlatego mówię, nie będę tak dolewał co weekend, nie dość, że mało jeszcze, to tyle trzeba dolewać. Dlatego mówię, zaprowadzam do mechaniora, niech naprawia, niech robi. Zobaczę, jakie tam koszty, tak, chłodnicka spalin do wymiany, prawdopodobnie w najgorszym wypadku może być tak, że no głowica, tak, że ta muszelka pod głowicą walnęła, bo do silnika płyn nie ucieka, bo sprawdziliśmy, dlatego będzie trzeba skodzinkę naprawić, bo jednak skodzinka to skodzinka, jest dużo więcej miejsca niż tutaj w Saabie, no w Saabie nasza duża rodzina, gdzie nas jest piątka, ciężko się pomieści, niby ten Saab jest 9,5, nie jest to wcale taki mały, ale ogólnie ciężej jest pomieścić, dlatego mam nadzieję, że naprawi, a jakie będą tego koszta, nie wiem, na pewno wam powiem w kolejnym materiale, jak tylko ten auto odbiorę, bo nie mam pojęcia, kiedy odbiorę, wiecie, nie mam pojęcia na chwilę, a tymczasem godzina 15 i śmigamy. Kierunek Legnica. Mam nadzieję, że tylko korku nie będzie. Ostatnio w tych korkach się trochę człowiek wystał. A jak nie będzie, to się fajnie przeleci, kurczę, się wróci. No i zobaczcie, będą dwa dodatkowe treningi aerobowe z żonką. No kuźwa, no to dzisiaj jak się wróci, no nie wiem, czy o pierwszej w nocy da radę, damy radę, no ja bym dał radę. Mam nadzieję, że żonka też. <laughs> No i jeszcze będzie trening aerobowy kolejny z poniedziałku na wtorek. Kurde, dwa dodatkowe wiadomo, moi drodzy, dwa dodatkowe wiadomo. No. <laughs> Gdzie jest pełna kulturka, kurde, na rejonie. No i tak to można żyć w transporcie.
Ale taka robota był codziennie w domu, normalnie coś pięknego, co? Kuźwa, żebym tak codziennie miał, na przykład takie kółka tylko sobie pykał, załóżmy, do Legnicy, z powrotem, później rozładował, pojechał tam rozładować, do domu z powrotem i wiecie, i znowu pojechał tam i znowu po replay i tak codziennie, kuźwa. No nie zawsze tak się udaje, ale fajnie, że teraz mi się tak udaje, mam nadzieję, że się uda, no, żeby... Ale cena paliwa to jest kosmiczna. Słuchajcie, 6,99 u nas tutaj kosztuje. 6,99, rozumiecie to? Kuźwa mać, ja cię pierdzielę. Tutaj 65 na Orlenie, o 5 groszy taniej, 7 zł. Ale to jest ten jeszcze ten ujemny VAT, 8%. Jak będzie pełny VAT, no to moi drodzy, mamy paliwko po 8 zł. Na razie jesteśmy zaślepieni tym, że jest 7 zł, bez grosza, to tam. Tak naprawdę paliwko już kosztuje 8 zł. <laughs> Ja cię pierdzielę, jaka cena paliwa. Normalnie jestem w szoku. Czekajcie, ten chyba VAT już będzie pełny od czerwca albo od maja, z tego co wiem. No to jeszcze spokojnie może paliwo zdrożeć. Słyszałem, że nawet 9 zł. A jak to będzie, czas pokaże. Ale wiadomo, jak paliwo drożeje, to transport będzie tak samo drożał. Automatycznie wszystko w sklepach pójdzie do góry. No to są właśnie skutki wojny. Tak to jest, ale wiadomo, no nie? Też se mogą podwyższyć, tak? A, bo wojna, bo tamto pretekst mają i podwyższają. Tego to się nie dowiemy, ale tak też może być. Jeszcze szybkie tankowanie i zobaczcie, paliwo 7 zeta kosztuje. I to jeszcze ten mniejszy, można powiedzieć, VAT, no nie? Już nie ma nowej naczepy, jak widzicie, przyjechałem już na firmę. Przypiąłem sobie, tamto zostawiłem tam, bo było miejsce. No, a podpiąłem sobie kolejną naczepę, już tym razem nie nową, ale ona chyba ma, nie wiem, 2 lata maksymalnie. To ogólnie są nowe wszystkie naczepy, wiecie? Tak szczerze wam powiem, to chyba więcej niż 3 lata, 4 lata to nie mają te naczepy. No a teraz widzę, że się zmieniają na nowe, czyli stare będą zdawane, te 4-letnie, maksymalnie może być 5-letnie. Nie mam naprawdę pojęcia, ale może maks być 5 lat, są zdawane i będą kolejne nowe naczepy. A tymczasem podpinam taką może dwuletnią i lecimy do domciu, dokładnie, udało się, tym razem się udało, rozumiecie to? Ale najpierw sobie zjemy szybki posiłek i jedziemy. Jeszcze sobie z toalety skorzystam, tam się ogarnę i no tylko pauza 45 minut wyjdzie, będziemy śmigać. A teraz widzicie, tu jest spokojnie, nikogo praktycznie nie ma, kierowcy tak samo tutaj przyjechali, spinają naczepy i jadą na Niemcy. I słuchajcie, gdybym był nawet z Legnicy, to bym na tej robocie był co drugi dzień w domu, gdyby iść na zagranicę. Bo jak widzę tu chłopaków, to nie tak, jadą dzisiaj i wracają na drugi dzień. <laughs> Jadą później jadą znowu, jak przyjadą, zrobią pauzę w domu 11 godzin, czy nawet dłużej, jadą znowu i wracają. I co drugi dzień są w domu, jeżdżąc po zagranicy, kuźwa. Powiem wam, że naprawdę niektórzy mają to fajne roboty, no ale trzeba mi być tutaj z Legnicy albo okolice, to wtedy robota jest naprawdę do rany przyłóż. Jeszcze się ogoliłem, wpadłem do toalety, mówię raz, dwa, trzy i kurde działamy, trzeba się orzeźwić, no nie? I też żeby żonka była zadowolona, żonka ogólnie nie lubi zarostu, mówi, że zaraz kole, no. Dobra, wiecie co, przechodzimy do szybkiej akcji, zrobimy sobie szybki posiłek, bo zaraz mija 45 minut pauzuni i lecimy dalej, wiecie co, szybki posiłek z YFooda sobie pykniemy. Jak dobrze wiecie, to już od dłuższego czasu jest to sobie stosuję. Teraz mam nową tutaj paczuszkę, nowy smak.
Jak widzicie, nowy smak wjechał i coś mam jeszcze nowego, ale za chwilkę wam pokażę. Ale to żeby lipy nie było, to firma YFOOD jest patronem tego odcinka. Akurat sobie wagę mam, jak widzicie, wagę cały czas u mnie jeździ, nie może być tu inaczej. I słuchajcie, pykniemy sobie 100 gramersów, to będziemy mieli około, to jest 88 gramów porcja i w tym mamy 25 gram białka, to mnie najbardziej interesuje, i kalorii mamy 400. 400. W takim razie jak sobie pyknę 100, no to delikatnie zwiększę białko, delikatnie zwiększę kalorie. No to będzie fajnie. Teraz sobie jem ogólnie 4 posiłki, bo jak dobrze wiecie, ja tak trenuję dalej, ale też już nagrywam filmy, prowadzę swój program cały, ATP Metamorfoza i tak dalej, i tak dalej, więc roboty mam teraz tyle, więc to mi naprawdę wszystko pomaga, żeby te posiłki przyspieszyć. Raz jem 5 posiłków, raz jem 4 posiłki i tak różnie bywa. Dobra, pykniemy sobie. Ale co najważniejsze, wszystko jest do ogarnięcia. <laughs> Daję radę, daję radę. Wiecie, praca kierowcy plus trenowanie, plus zrobienie formy, plus prowadzenie swoich projektów. Pomału daje się we znaki, ale dajemy radę, to najważniejsze. Nie ma co się poddawać, no nie? Nie ma miękkiej gry. Cały czas idziemy pozytywnie i do przodu. Dobra, wodzinka. Gdzie jest wodzinka? Mamy wodzinkę. Polejemy sobie. Jak wam wcześniej wspominałem, gdybym szykował się na zawody, to od czasu do czasu taki posiłek mógł sobie pyknąć, ale w takim razie mogę je nawet i codziennie pić. A nieraz wychodzi mi tak, że jak mam, to 2 razy dziennie sobie zrobię, ale z reguły to jest tak, że raz dziennie sobie taki posiłek robię. I widzicie, szybko posiłek zbilansowany, przygotowany. I jeszcze sobie zapodamy, bo zobaczcie, mam takie też <laughs> batoniki. <laughs> Widzicie? Kurde no. Taki batonik, ile on ma kalorii? Już wam mówię. On waży 60 gramensów, ma 213 kalorii w takim razie. A na przykład patrzyłem ten, co wczoraj jadłem, poczekajcie, zobaczymy. Ten ma 180. Ten ma 180, ten ma 213, bo chyba jest orzechami, tak? No, tak to wygląda, to ma 213 kalorii. A ile ma białka? Białka taki batonik posiada, słuchajcie, 14 gramów. To plus batonik będę łącznie miał ponad 650 kalorii, prawie 700 kalorii. Do tego będzie około 45 gramów białka. No i widzicie, pełna kulturka. Tak to można żyć w transporcie. Szybki posiłeczek. Jedziemy dalej. No słuchajcie, ja już wam mówiłem kilka razy, że to jest dużo lepsza opcja, niż byśmy zajechali na stację i na szybko kupili 2 hot dogi i jechali dalej. A przede wszystkim naprawdę smakuje i dobrze trzyma. I naprawdę są mega smaczne.
Normalnie petarda smak. I co do tego, to nie są zwykłe batony. To są batony, które są odżywcze, odpowiednia ilość białka, tłuszczy, węglowodanów. Tego jest około 26, widziałem, witamin. Tak samo jak w tym jest 26 witamin. Jakbyście byli zainteresowani takim oto szybkim posiłkiem, to słuchajcie, na hasło TRUCKERPAKER10 macie 10% rabatu w sklepie YFOOD. Jak coś, to linki zostawiam Wam w opisie. No i też podany komentarz, żeby lipy nie było. I lecimy do domciu na Pauzunie. Ogoliłem się, więc żonka będzie zadowolona. <laughs> Widzicie, pełna kultura.